Yo, siemano widzowie, tutaj Makulaturski. Dzisiaj gramy w Chivalry dwa, czyli taka gra rycerska. Kiedyś nią grałem, troszkę mam wbity level, ale to jest pierwszy odcinek z tej gry. Jeżeli wam się spodoba, to oczywiście piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje. No i co? Nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Lecimy. Cóż, więc co? Mam nadzieję, że tym razem się nie wywalę jak wcześniej. Jak totalny debil. Jezus, ale to było tragiczne. To też? To te... O, shit! Nie no. Jezu, gdzie ja miałem iść? A tam! Boże, nie pamiętam tej mapy, za cholerę.
Ooh, not good.
No, rzeczywiście not good. O nie! Wywal to! Nie! Nie mnie!
We must.
Six, seven.
That's enough.
Nie! O! Wchodzą! O! Oła! Nie dostał! No jaja.
Keep our banners safe from the Masons!
Dostał. Jestem troszkę za blisko, więc to było tragiczne. Weź go odsuć. Ja, ja cię chronię. Ty panie, gdzie, gdzie ty? Nie no, tak nie trafić. No i pięknie. Obawiam się, że zaraz tu ktoś dostał. O!
Keep the Masons away from those banners!
Ała! Ale dostałem w pysk. Mm, to było tragiczne. Dobra. Czas się przygotować. Trzeba? No chyba, że nie wejdą w ogóle.
We must maintain our banners!
Nie no, pomóż!
Help now! Now! Help!
Tak nie trafić to wstyd.
Ammo. Fresh out.
Nie! Ja mam nóż tylko, no! No i kurna, nożem. Powgra ci każe bić się nożem, nie?
Uncle!
Dawaj ten bandaż, kur...
Uncle!
Ładuj. Pięknie. Nice.
Be warned! The Masons are within our walls!
Nie!
Defend the trebuchets! They must remain firing upon their ships!
Trafiłem go w locie? Nie wiedziałem, że tak potrafię. Oj! O szusz, jak mnie zaskoczył. Nie wiem, grać rycerzem czy kusznikiem? Dobra, gramy kusznikiem, dobrze mi, dobrze mi szło. Cały czas zapominam, że pod, to pod L mogę. Tu, tu oszczepem.
The trebuchets is paramount!
Gramy rycerzykiem.
Hurry on!
Nie, tu iść. Aj, tutaj. Dobra, bijemy się tu. Ale się w... Ale w topa. Się wdupiłem w środek debila.
This is bullocks!
Nie, no jeszcze go nie trafiłem, nie. Aj, aj, aj. Pod L. No, pod L mogę. Zbieram na krzyżowca, let's go. Już w połowie drogi jestem. Tylko trzeba nie... Ale na razie sobie pogram tym kusznikiem, bo kusznik jest zarąbisty. Super. Tylko nie wiem, czemu ma piętnaście bełtów. A, w sumie rzeczywiście, zawsze ma piętnaście. Dobra.
Bijcie go tam. Dobrze. Ty, jaki ja dobry jestem. Znaczy, no nie. To, to, że jestem dobry, to za dużo powiedziałem. Oj! Jezu, jak ja się cieszę, że on... Dobra. No! Ale trafiłem go przynajmniej, tak? Tak, trafiłem go. Hmm.
You are performing at a very, very high level.
Co ty się drzesz? Kurde! No co jest? Ale sobie spycha jakaś kurde bariera, no. No to jest taki wstyd. Jakbym nie zginął, to by było super. No super. Ty, jak ja im spierniszam, co jest? Hmm. Łucznikiem czy... Dobra, lecimy rycerza. Ona tą trąbkę leczącą, więc to jest fajne. Nie wiem, ale kliknę sobie to.
Forward! Quit rustling my bangers and move!
Dobra, lecimy, lecimy.
This is shite!
Kurde. Aj, aj, aj. Ile mi zostało? Kurde, no troszkę, troszkę. Już mi troszkę lepiej tym rycerzem idzie. Nie to co wcześniej.
Do something to throw 'em off!
Hmm. Hmm. Aha! To był mój sztandar, jak jeszcze kusznikiem byłem. Dobra, oni sobie tu poradzą, bo to jest jeden. Tutaj troszkę gorzej. Jeszcze swojego trafiłem, no. O, wow! Co? Jak mi przydzwonił! Nie no, ja nie lubię tym oficerem grać, kurde, bo on jest... Znaczy dobry on jest, bo ma tarczę, ale jakoś... Mam to? Mam, to jest fajne, to jest spoko bardzo. No jest spoko, jak się tego umie używać. Kurde, nie wiem... Co jest? Ale laga miałem. Goń go! Ja nie wiem, jak ja jeszcze żyję, ale... Aj! Nożem do rzucania mnie zabił! Nie wiem jak. Znaczy, w sumie to jest logiczne, bo dużo zadaje nawet ten miecz. Ty, nie spaliłem się. Plus. Dobra, bijemy tego. On jest A F K! Nie jest A F K. Aha, no dobra. Kurde, w trzech mnie zaatakowali. Kurde, to jest właśnie trudne, że bijesz się z chłopem, już go prawie zabijasz, ale dochodzi kolejnych trzech. No rozbrój te materiały wybuchowe, bo to piernicz... No. No to teraz to spier... Nie! Nie! Hmm. Super. No patrzcie, co piszą. Very good game. Też się zgadzam.
Hmm. Mhm. O! O, pamiętam tą mapę, ona jest mega spoko.
The desecration of Galencourt.
Tom. Jezu, ona jest super. Później można się chyba tu w mnichu zamieniać, z tego co pamiętam. Ona jest super.
Now he rests
Ta, są mnisi. Jakim gram? Niebieski jestem. Ta. Mhm.
Protect the city of Galencourt and safeguard Phaedred's tomb.
Ale on taki biedny. Jaki biedny, Boże!
Defend the outer fortifications.
Co to jest? On mnie zabije, ale ja się tak boję. Dużo mi to dało, naprawdę. No nie, oszczepem mnie rzucił. Koło wziął. Te, co kołem rzuca. Ja w ogóle nie trafił. Hmm. Tak, dobra. Ja sobie to najpierw wziął. Super. Hmm.
Stick with me, or I'll come round and kick you in the pudding bag.
Idź na tą ba- dobra. Jest wolna balista! Dobra, nie. Nie, już! Sorry! Nie!
Wake up! I got hit hard back there.
No, już myślałem, że będzie chciał mnie zabić. Ale jednak nie. Nie trafił! Nie wiem, z czego ja się śmieję, sam nie trafiłem. Nie no, jeszcze się podpaliłem, nie? Masz bandaż? Mam. Kurna, no chyba troszkę przesadza...
Jak mu, jak mu przyrąbał. Oj. Nie! Zginął? Nie, no ja nie chcę. Jest problemik. Ty, no prawie go trafiłem, no. No nie mam czym rzucać, super. Co jest? Pięknie go. Teraz jeszcze tego. Oj. Nie mam broni, no. Ja mam tylko ręce miałem. No i mi obciął ręce. Rękę mi sobie obciął. Głowy nie na szczęście. No patrzcie. Patrzcie to, ile brakuje do krzyżowca. I ty, ty, ty. Pom.
Let's go!
Nie wiem, po co ja tym krzyczę, ale okej. To było dobre. Robiście. Palę się! Jeszcze się spalę zaraz. Będzie wstyd. Dobra. Let's go! Messer. Jestem krzyżowiec, tak? Tak, krzyżowiec. I masa z olejem, wreszcie. Okej. Spróbuję jakoś tam! No nawet nieźle. A, swojemu zadałem H P. O! O. Hmm.
Sod off. Lying on your back. I'm gonna bring a rain of hammers down on your little pansy parade.
Nie no, nie trafiłem, no. Co jest? Łeb mi odrąbał. Co to jest? Co? To jest toporek do rzucania. No prawie. W końcu mi się... No, nie udało się tym razem. No nie, no jeszcze nie trafił go.
Our fortifications are being overrun!
Hmm, hmm.
Keep the Masons at bay!
Jo, jakiś to krzyżowiec S O P. Ała. Ała, nie mam broni.
The outer fortifications have been occupied!
O.
Fall back to the docks! Defend the flagships!
Lecimy.
Do not allow the Masons to disable them!
Ty, co to jest? Biedny. Bardzo śmieszne.
Trafiłem, ale nie tego, co trzeba. Dawaj tymi toporami. Może kogoś trafię w tym tłumie. Czy ja ma się... Fajne! Fajne masz w czułku. Dzięki.
This is shite!
Przyniósł mi. No teraz nie mam nic! Hmm. Aha, oni są już na tym, na statku. Zarąbiście.
Not let them ignite the powder keg! You won't be missed. Piss bugger!
Okej. Co jest? No super. O! Ale się śmieję. Krzyknijmy. Kurcak! To było brutalne. Hmm. No nie, no! No mój też mnie bije, no! Po jakiej wy stronie jesteście?
That's enough.
Ja nie wiem po jakiej stronie. No otwieraj to, kiedyś to się da otworzyć. Nie, no jeszcze go nie trafiłem, nie? O kurde! Spod ostrza mu uciekłem. Nie mam broni! Jezus! Ale mi dupsko uratował. No zaraz mi nikt nie uratuje dupska.
Get up, you!
Wstawaj, chłopie. Nie! Jezu, myślałem, że zabiłem go.
This is shite!
Znaczy, myślałem, że rzuciłem.
Who invite?
A! A! Łucznikiem?
No i jak wam się widzowie podoba gra? Kurde, mi się zar- zarąbista jest według mnie ta gra. Trochę krwawa i to bardzo. Ale! Ale jest git. Hmm. Lecimy tam. O kur! Już jedno wybuchło. Nie! Nie!
The lion's roar is lost! Its mast is broken!
Aha.
Rally to the Gold Maid's defense!
No. Mhm. Mhm. Dobra.
Not let them ignite the powder!
Jezu, kurde. Łucznik miał koksownik, a ten kusznik... Nie chodzi mi o koksownik taki... No. Łucznik ma koksownik i strzały, a kusznik nie! Ma sztandar, ale sztandar też jest dobry, bo on... O! Nie no, jeszcze nie trafiłem nikogo, nie? Pięknie. No. Aha. Hmm. Rozbrójcie to. No nie rozbroją raczej. No pierdyknie, no.
Forward! The ships are lost!
Czy jeszcze coś bronić trzeba? Tak.
Our fleet has been crippled!
A teraz zamek trzeba bronić.
Agathians, stop them at the main gate! They must not enter the city!
Aha, to jest desert. No co tu się muszę bić? Sen lalu. Aha. No w dwóch na jednego najlepiej, co? Dobra. Wydaje mi się, że to jest idealny moment na zakończenie tego odcinka. Więc w komentarzu napiszcie, jak oceniacie grę. Według mnie jest super. Czy chcecie nadal ją widzieć na kanale. No i co?
Defend the main gate!
Siema.